Macedonia jest aż dwanaście razy mniejsza niż Polska, co sprawia, że jest to niewielki kraj, lecz o bardzo fascynującej historii. Prawosławie jest główną religią w Macedonii, wyznawaną przez sześćdziesiąt osiem procent mieszkańców. Najdłuższa rzeka Macedonii to rzeka Wardar, która ma imponującą długość wynoszącą trzysta dwadzieścia kilometrów. Z oficjalnych danych wynika, że około sześciuset Polaków mieszka w Macedonii, co tworzy małą, ale wyjątkową społeczność. Chodniki w Macedonii nie służą tylko pieszym, ale również są używane do jazdy i parkowania samochodów, co sprawia, że piesi muszą być bardzo ostrożni na ulicach. W kraju tym palenie papierosów jest powszechne, a przeciętna dorosła osoba pali aż sto sześćdziesiąt jeden papierosów miesięcznie. Fajną ciekawostką jest to, że zarówno kobiety, jak i mężczyźni w Macedonii mogą brać ślub w wieku szesnastu lat. Macedończycy są przyjaźnie nastawieni do Polaków. Może świadczyć o tym fakt, że język macedoński i polski są do siebie bardzo podobne, co ułatwia nam komunikację. Narodowym zwierzęciem tego państwa jest lew. Symbolizuje on siłę i dumę kraju. Kobiety mogą przejść na emeryturę w wieku sześćdziesięciu dwóch lat, a mężczyźni w wieku sześćdziesięciu czterech. Czy znaliście te ciekawostki o Macedonii? Jeśli nie, to dzielcie się nimi dalej, aby inni mogli okry-, odkryć ten fascynujący kraj. Na dzisiaj tyle, dzięki za uwagę i do zobaczenia.